Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo się cieszę, że przed moim wystąpieniem udało się nakarmić ciało, bo nie ma nic gorszego niż stawanie pomiędzy Polakiem a jedzeniem. Szanowni Państwo, gratuluję tego wydarzenia już na tym etapie, chociaż jeszcze nie wszystko się dowiedzieliśmy, jeszcze nie wszystko usłyszeliśmy o księdzu prałacie Dziedziaku, ale już samo to, jakich rozmiarów jest zaangażowanie w to wydarzenie, zaangażowanie młodzieży, nauczycieli, tutaj powiedzmy mieszkańców jest budujące i ujmujące. I bardzo serdecznie za to dziękuję, zaangażowanie. Zanim przejdę do tematu, może dwa takie, takie, takie anegdotki, które znalazłem w notatkach księdza prałata Dziedziaka. To też świadczy o tym, że był człowiekiem z poczuciem humoru. Znalazłem taki mały świstek, to jest jego pismo, na którym sobie zapisał taki dowcip. Nie ma też tych dzieci za bardzo. Więc ksiądz prałat zapisał sobie definicję kawalera. Kto to jest kawaler? Wiecie, kto to jest? To taki pan, co chodzi, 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 a jak ona zachodzi, to on odchodzi. No, ksiądz prałat miał poczucie humoru. A dzisiaj mamy, drodzy, też dzień święceń kapłańskich. trzynastu diakonów w katedrze w Tarnowie przyjęło święcenia kapłańskie. Ksiądz prałat miał, ksiądz prałat Dziedziak miał taki cykl wykładów duszpasterskich, o które biskupi go prosili, biskup Stepa, i po święceniach jeszcze w seminarium kapłani, zanim pojechali na parafię, zatrzymywali się na taki kurs duszpasterski. I w ramach tego kursu duszpasterskiego zawsze wykłady, przynajmniej przez trzy cztery lata, bo tak wskazują na to pisma, prośby biskupów kierowane do księdza prałata, miał wykład taki duszpasterski, kilka wykładów duszpasterskich do, do neoprezbiterów. I kiedy pierwszy raz się z nimi spotykał, to właśnie składał im z okazji przyjęcia święceń życzenie. I czynił to mniej więcej w taki sposób. Ożenić się trzy dni dobrze. Wieprzka zabić tydzień dobrze. Księdzem być zawsze dobrze. A więc niektórzy mieli pretensje, że słabo wycenił małżeństwo, że tylko trzy dni dobrze. <laughs> Szanowni Państwo, karmię was tym, czym sam żyję. Duszpasterstwo eucharystyczne podstawową troską księdza Bernardyna Dziedziaka o religijną formację parafii. Ksiądz prałat Bernardyn Dziedziak postępował jak święty Augustyn, który mawiał właśnie: karmię was tym, czym sam żyję, a styl jego działalności nadal jest wzorem dla wielu. Godna podziwu była jego odwaga i rozmach duszpasterski, z jakim przez prawie przez sześćdziesiąt dwa lata poświęcał się dla sprawy umacniania i wspomagania Kościoła, który jest tutaj w Ujanowicach. Robił to bardzo konsekwentnie, bez względu na sytuację, bez względu na potencjalne grożące mu niebezpieczeństwa, ostrzeżenia, donosy, groźby. W życiu i posłudze przyświecało mu kilka zasad. Przede wszystkim budować Kościół w sercach wiernych i w murach świątyni, walczyć o prawdę i godność człowieka, krzewić ideę wzajemnej solidarności wśród ludu i kapłanów, służyć Bogu i Ojczyźnie. W zasadzie te zasady wybrzmiały i w tych wcześniejszych prelekcjach, jak i w tym przedstawieniu bardzo pięknym, które przedstawiła, przybliżyła nam postać księdza prałata właśnie młodzież. Działalność księdza prałata Bernardyna Dziedziaka rozwijała się tak, by na każdym etapie jego życia stawać się bardziej czytelną i nasyconą. Traktowanie posługi kapłańskiej z tak niespotykanym poświęceniem musiało być pokłosiem patriotycznej tradycji, w której ksiądz prałat wzrastał, przyjęciem wartości przekazanych mu przez rodziców, o czym słyszeliśmy w wygłoszonych już wystąpieniach. Szanowni Państwo, każda formacja, każde duszpasterstwo musi mieć swoje źródło w Eucharystii i do spotkania z Chrystusem Eucharystycznym prowadzić. Był o tym bez wątpienia przekonany ujanowicki proboszcz nazywany dziekanem tysiąclecia. Ciekawe sformułowanie, dziekan tysiąclecia. To właśnie on w Eucharystii, to w Eucharystii człowiek najpełniej spotyka się z Bogiem. To tu wsłuchuje się w Jego Słowo, jednoczy się z Nim, przyjmując do serca Jego ciało i krew. I mając tego świadomość, ksiądz Dziedziak z całą determinacją troszczył się o religijną formację swoich parafian, akcentując obowiązek uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej, akcentując częstą komunię świętą czy obecność na nabożeństwach w kościele parafialnym, zwłaszcza szerząc nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa. To jest, myślę, też efekt tych dzisiejszych statystyk, które czynią Ujanowice najbardziej Praktykującą, jeśli chodzi o niedzielną mszę świętą, parafią w Polsce. Ksiądz Bernardyn Dziedziak wiele razy nauczał o wartości Eucharystii. Poruszał trudne tematy dotyczące między innymi niegodnego przyjmowania Komunii Świętej. W jednym ze swoich kazań mówił: wołam, zaklinam i proszę, nigdy nie popełniajcie świętokradztwa. Świadkowie wspominają, że słowa te wypowiadał z ogromnym zaangażowaniem i mocą. Podobnie z niezwykłą starannością i gorliwością przygotowywał dzieci do pierwszej Komunii Świętej. Wiele osób, które uczył religii w szkole i w punktach katechetycznych, wspomina po dzień dzisiejszy jego niesamowite zaangażowanie. O prawdziwym urobieniu duchowym człowieka świadczy jego postawa wobec Najświętszego Sakramentu. W Najświętszym Sakramencie przebywa sam Bóg pod postacią chleba. Ten fakt wymaga od człowieka głębokiej wiary w rzeczywiste istnienie Boga pod tymi sakramentalnymi postaciami. W tabernakulum sam Pan Jezus czeka na człowieka, pragnie z nim rozmawiać, pragnie z nim przebywać, być jego najlepszym przyjacielem. O takim przyjacielu mówi Księga Mądrości: kto przyjaciela znalazł, ten skarb znalazł. Można te słowa odnieść do relacji Bóg-człowiek i człowiek-Bóg. Człowiek jako przyjaciel Boga pragnie z nim przebywać, rozmawiać, opowiadać o swoich trudnościach, zwycięstwach i radościach. Takim właśnie przyjacielem, miłośnikiem Jezusa Eucharystycznego był ksiądz Bernardyn Dziedziak. Często do swego przyjaciela najlepszego podążał, często z nim rozmawiał, często zwierzał mu się z różnych kłopotów i przeżywanych radości. Kochał całym sercem Boga w Trójcy Świętej Jedynego, który, jak głęboko wierzył, przebywa w tabernakulum. Często można było, słyszeliśmy już dzisiaj o tym, zastać księdza Bernardyna właśnie w kościele, gdzie odmawiając brewiarz lub różaniec w klęczącej, pokornej postawie z rękami złożonymi adorował Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Po odprawieniu mszy świętej odprawiał długie dziękczynienie na klęczniku. Miał wielki szacunek do Najświętszego Sakramentu. Jego praktyka nawiedzania Najświętszego Sakramentu była wpisana w porządek dnia. Nawiedzał Jezusa obecnego w Eucharystii zawsze po katechizacji. Był to jego codzienny pokarm, z którego czerpał niewypowiedziane siły. Na nawiedzeniu przebywał długie godziny, a nawet całe noce. Księża wikariusze wezwani w nocy do chorego mogli go nieraz zastać w kościele zatopionego właśnie w modlitwie.
Gdy był nieobecny na plebanii, było wiadome, iż jest na pewno w kościele. Trwał wtedy przed Najświętszym Sakramentem w wielkim modlitewnym skupieniu. Trzeba było nieraz dość długo czekać, zanim zwrócił uwagę, że ktoś wszedł do kościoła. Szanowni Państwo, właśnie w blaskach wiecznej lampki ksiądz Bernardyn coraz bardziej upodabniał się do swego mistrza. Nie wiem, czy ktoś zliczyłby ten czas, jaki w ciągu swego długiego kapłańskiego życia spędził sam na sam z Jezusem. To, co Pan mówił do niego w Eucharystii, tak zdumiewająco pięknie owocowało w jego życiu. Pan mówił, a on siedział zasłuchany, jak Samarytanka przy pełnej studni dającej wodę na życie wieczne. Swoim parafianom, czyli wam, waszym przodkom, zwłaszcza młodzieży, ksiądz Dziedziak wyraźnie wskazywał na Eucharystię jako najważniejsze źródło dążenia do doskonałości. Sam prowadził parafialną krucjatę eucharystyczną dzieci. Mówił, że najwięksi bohaterzy Kościoła katolickiego to owoc Eucharystii. Czym słońce dla świata fizycznego, tym Eucharystia dla duszy. Pouczał swoich wiernych o sposobie okazywania czci wobec Najświętszego Sakramentu. Wprowadzał różnego rodzaju sposoby czci i uwielbienia Najświętszego Sakramentu, jak adorację, jak nawiedzenie, msze święte, procesje eucharystyczne, a przede wszystkim zachęcał do częstego i godnego przyjmowania Komunii Świętej. Do zażyłej przyjaźni z Chrystusem Eucharystycznym zachęcał bardzo gorąco w takich słowach: ludzie cię nie zrozumieją albo wyśmieją się z ciebie i nic ci nie pomogą. On zaś wysłucha cię, zrozumie i najwięcej ci pomoże. Przez całe życie kapłańskie do mszy świętej i innych sakramentów świętych solidnie się przygotowywał. Przy sprawowaniu sakramentów świętych był skupiony, nigdy się nie spieszył. Ofiara mszy świętej była w programie jego dnia czymś wyjątkowym, zasadniczym, była fundamentem. Z wielkim przejęciem ją celebrował oraz najczęściej również w dzień powszedni mszę świętą śpiewał. Do sprawowania Najświętszej Eucharystii jako centralnego punktu życia religijnego przygotowywał się przez modlitwy, skupienia oraz ciągle, ciągłe studium liturgii, którą bardzo kochał. Dlatego promieniowała z niego w czasie mszy świętej wielka miłość i pobożność. Udzielanie Komunii Świętej wiernym było dla niego również czynnością ulubioną, ponieważ wtedy Udzielając Komunii Świętej, mógł Jezusa adorować w Najświętszym Sakramencie. Mówiono, że pięknie rozdaje Komunię Świętą, bo każdy, patrząc wtedy na twarz księdza Bernardyna, wypatrywał w niej głęboką wiarę w podawanego samego Boga. O wielkim szacunku do Eucharystii świadczy także zdarzenie, które miało miejsce podczas odpustu parafialnego w Laskowej. Z powodu dużej liczby ludzi tamtejszy ksiądz proboszcz powiedział przez mikrofon, aby wierni przyjmowali komunię na stojąco. Znany jest ten fakt. A ksiądz Bernardyn Dziedziak jako dziekan zareagował z niezadowoleniem. Powiedział krótko, ale stanowczo: Komunię świętą przyjmuje się na kolanach. Obok mszy świętej sakramentem bardzo ukochanym przez księdza Dziedziaka był sakrament pokuty. Ksiądz Bernardyn uważał posługę w konfesjonale za swój niezwykle ważny obowiązek kapłański. Nie spowiadał penitenta zbyt długo, ani nie za krótko. Ksiądz Bernardyn Dziedziak to miłośnik, ale równocześnie niewolnik konfesjonału. Codziennie widywano go w konfesjonale. On czekał na penitentów, a nie oni na niego. Urządzał w swojej parafii częste spowiedzi święte, by w ten sposób podnieść poziom moralny i religijny swoich parafii. Miał opinię spowiednika niezrównanego, cennego, gorliwego i świątobliwego, odznaczającego się niezwykłą mądrością i wiedzą ascetyczną, wyrozumiałością i trafnym sądem, umiejętnością dawania rad i stawiania wymagań. Był wielokrotnie mianowany spowiednikiem sióstr zakonnych, które chętnie o to prosiły. Pewnego razu już nawet sama kuria zwróciła się do siostry przełożonej z zapytaniem, to już na którą kadencję księdza Dziedziaka potrzebujecie? Ponieważ to była kadencyjność, to siostry miały tak wyrafinowane życie duchowe, że specjalny kapłan musiał, musiał być oddelegowany. Oczywiście chodziło o kapłana świątobliwego i ksiądz prałat taką posługę zawsze z oddaniem pełnił i siostry bardzo sobie tą posługę ceniły. I kuria chyba na trzy lata dawała zezwolenie na spowiadanie sióstr. Posługa w konfesjonale stanowiła dla księdza Dziedziaka prawdziwą radość, ponieważ właśnie tam mógł tak owocnie pomagać duszom zagubionym. Nauki w konfesjonale świadczą o jego wielkim urobieniu wewnętrznym. Pouczał i dawał w czasie spowiedzi wskazówki takie jak ta: Jedna tylko ucieczka nie hańbi człowieka, a jest nią ucieczka przed grzechem. W konfesjonale dało się odczuć, iż całą swoją uwagę kieruje ku penitentowi, aby mu pomóc w odnalezieniu właściwej drogi życia. Nie liczyło się jego ja, a, ale tylko pomoc drugiemu człowiekowi. Świadczy o tym między innymi fakt, iż chętnie przyjeżdżał na spowiedź do innych parafii. Nie szukał wtedy konfesjonału dla siebie przy głównym ołtarzu, ale zazwyczaj siedział pod chórem, gdzie jest najwięcej penitentów i w czasie spowiedzi nie opuszczał konfesjonału, spowiadał bez przerwy. Sam tą drogą kroczył ku zbudowaniu innych. Do sakramentów świętych pragnął wszystkich dorosłych jak najlepiej przygotować w kazaniach, w godzinach stanowych, a dzieci i młodzież właśnie w czasie katechizacji. Odznaczał się głęboką wiarą w to, że rzeczywiście sam Bóg działa w tych sakramentach, w tych sakramentalnych znakach. Jego wielkim pragnieniem było, aby wszyscy odchodzący z tego świata byli pojednani z Bogiem. Szedł do chorego spontanicznie, przeczuwając, że wnet umrze. Całe jego życie koncentrowało się wokół świętych czynności, które sprawował z namaszczeniem i bardzo autentycznie. Szanowni Państwo, ksiądz prałat Bernardyn Dziedziak był dobrą duszą wszystkich duszpasterskich spraw w parafii. Zawsze wobec wszystkich ludzi jednakowo dobry człowiek. Ludzie przychodzący na plebanię byli to zawsze goście, źródło jego kapłańskiej radości, przed którymi nie uciekał. Z rozmów z nimi, z poznawania ich spraw, trosk, problemów i radości rodziły się w jego głowie i sercu plany duszpasterskie i sposoby ich realizacji. Wielu korzystało z jego żywej wiary i gorliwości duszpasterskiej. Patrząc na postawę dziekana tysiąclecia z Kujanowic, można było dostrzec, że jego życie było eucharystyczne, a sprawowanie mszy świętej stanowi źródło i szczyt jego pasterskiego posługiwania w parafii. Kiedy podnosił hostię i kielich podczas mszy świętej, albo gdy trzymał monstrancję, przypominał człowieka zakochanego, wpatrzonego w obiekt swojej miłości. Ksiądz prałat sam wyznał podczas rekolekcji, które prowadził dla kleryków w Tarnowskim Seminarium, że msza święta jest absolutnie centrum mojego życia i centrum każdego dnia w moim życiu.
Kończąc, ksiądz prałat był bardzo bliski parafianom z Ujanowic, którym z całym oddaniem przez sześćdziesiąt dwa lata służył, z którego duszpasterskiej pomocy korzystali, darząc go miłością i szacunkiem. Należy mocno wierzyć, że teraz wstawia się za nami wszystkimi u Boga i wyprasza nam potrzebne łaski. Dostrzegajmy w nim naszego orędownika u Boga i podążajmy jego śladami do domu Ojca, gdzie, jestem o tym przekonany i myślę, że każdy z nas, gdzie na nas czeka. I gdybyśmy się tam z nim nie spotkali, bardzo byśmy go zawiedli i rozczarowali. Dziękuję.